Ej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Siema, witam. Trzeba przejść grę, nie ma co. Kafejka, no. Tak, tak robimy tak. Zaczynamy grę od nowa, idziemy na Blackjacka, mnożymy pieniądze, kupujemy koparki, jesteśmy ustawieni już. Tam gdzie zawsze. Kasynko. Stuwa na wstęp. Jeszcze można prywatny taniec wykupić za dwie stówki. Można na szczęście, co? Na dobry początek. Kurwa, jak wywija. Żonka? Chuj żonką. Nie no kurwa, dobra. Nie mam czasu na takie głupoty. Za tysiaka mogę. Dawaj. Tak, kurwa, tak! Dobra, starczy nam? Nie starczy chyba, nie? Trzeba pomnożyć jeszcze. Dobrze, dobrze, dobrze. Kurwa no! Jak to wygrał? dziewiętnaście miałem, za skam jebany. Odrobimy, odrobimy. Pierdolę, reset. Elo, nastały klient. Dobra, dawaj, jeszcze jeden. O kurwa. Ja pierdolę. Stand. Kurwa jebana, no. Ostatni, ostatni raz. Dawaj. Kurwa, hit. Nie, no jak? Teraz odda, kurwa. Kurwa, przejdę to, tylko potrzebuję wygranej na blackjacku. To nie jest tak dużo. Stóweczka. No ja pierdolę, spowalniasz mnie, chłopie, no. Byś mógł grał na blackjacku. Gdyby nie ta brama. Dobra, kurwa, no. Ostatnie podejście. Dobrze, ale ma dziesięć, ale dobra, dostanie sześć, sześć i dziesięć. Kurwa jebana, jak ja to przegrywam? Dobra, kurwa, dawaj szybko. Czarny Jacek, myślisz, że nie odda? Czarny Jacek tak się nagrzał, że wypierdala mi kompa. Mu patrz, patrz, pa! Dobra, ko koniec, gramy. Gramy normalnie. Pa, aż, aż przestał lagować, ostudził się. Dobra, co potrzebuję? Bitcoin miner. Będziemy bitcoiny kopać. Tak, kup, kupuję tą pierwszą. Dobra, czekajcie, trzeba otworzyć naszą kafejeczkę piękną. Jeszcze, jeszcze kupię dwie. Ej, podrożały już, po tysiąc są. Chuj, tylko jedną chyba. Teraz tysiąc. Dobra, tyle.
Gdzie jest pchlarz? Jak mi nasza na koparki. Weźmy na może na giełdę, krypto. Bitcoin minus dziewięć. A Bitcoin minus dziewięć. Co bardziej wyjebie? Minus dziewięć Bitcoin. Dobra, kupmy trochę. O kurwa, ile to kosztuje? Tyle? <laughs> No tyle mogę kupić. Oddam, mówię wam. Jak wyjebie do góry Bitcoina. Ty, wykopałem chyba trochę, pa. Bo zero jeden kupiłem. Zaczynamy kafejkę normalną też. Będzie pasywny przychód. Trzeba kupić tak, o- obudowę kompa, monitor, klawiatura, mysz. Kurwa. Trzeba sprzedać ten. Bitcoina mojego. Zobaczymy, jak na rynku stoi. Ty, rośnie do góry. Tak zmalał. To nie było to minus osiem procent? Względem wczoraj. Kurwa, to nie opłaca się sprzedawać teraz. Trzeba inaczej kasy zarobić na to ten. Questy u żula można robić zaraz. A bez kitu jest quest na pobicie za dwieście. To zaraz to zrobię. Ten. Tak. Kurwa. Chłopie, nie ma szans. Da leżeć. A dzięki. Plus dwieście. Dobra, na co mogę wyjebać kasę, którą mam? Trzeba by się trochę zarobić. Szybki blackjack za stówkę? Albo nie, no spokojnie, za pięćdziesiąt. Wytestujmy, czy rozgrzany, czy nie. Dobra. Kurwa jebana. Nie, bo się wkręcę i wszystko przejebie. <laughs> Dobra, idę sobie zjeść, idę spać. Niech mi kopie przez noc. Sprawdzę tylko, czy się nie pali zaraz nic. Dobra, git. Dobra, do spania. Zobaczymy, jak tam żonka. Jak tam? Morale trzydzieści pięć. Zrobić dziecko? Nie, nie chcę. Wyślij pracę. O, wyślij pracę działa! No i dobrze, do, do roboty poszła. Nie będzie mi tu bezczynnie w mieszkaniu siedzieć. Kupię żarcia. Rachunki dziesięć koła, a z, bit z bitcoina będę miał miliard w tym czasie, jak tyle rachunków będę miał do zapłacenia. Kurde. A to ile teraz bitcoina mam? On spadł znowu? Kurwa, wszystko idzie w dół. Jutro odbiję. Trzeba zarobić jakieś pieniądze w tym czasie, jak to kopię. U, kurwa, za pięćdziesiąt. Jeszcze jeden. Dobra, kurwa, starszy. Nie mogłem kupić bitcoina za to, no. Warcry'a odpalamy. Dobra, i na bocie napierdalamy, farmimy. Niech farmi slajmy. Dobra. Kurwa, ale co on robi? Chujowy ten bot, <laughs> kurwa. Chłop nie trafia nawet w niego. Nie, dobra, coś innego trzeba mu dać niż slajmy, bo on... No, trafił raz. Może spidery. O, cześcik. Dobra. Cześć kona zarobił już. Co on kurwa robi, no? Nie, nie. Dobra, niech farmi. Czemu ja słyszę tego chłopa, jak on uderza ciągle? Co ty pierdolisz, że można wyścigi koni obstawiać? Za stówkę. Czarny koń. Czarny koń turnieju, dawaj.
Dobrze. Ej! Gdzie czarny koń? Kurwa, co to jest? On nawet nie biegł, on się tepnął na koniec. Chłopa teleporta na koniu. Jak ja mam to wygrać czarnym koniem? Zobaczymy, ile żonka zarobiła. O, wróciła. Dobra, to się rozkręca. Ty, no normalnie do roboty idzie. A kasę? Kurwa, trzeba było chyba w nocy odebrać od niej. Pierdala żarcie z lodówy. Dobra, ile? Poka, kurwa, no na pewno do góry poszedł bitcoin, nie? Nie ma opcji, że jeszcze spadnie. Proszę, kurwa. Jak? dwadzieścia pięć! Kurwa, no jak on spada ciągle? Ja, ja za trzydzieści kupowałem, no. No, muszę to sprzedać, tego bitcoina. Żeby otw- otwieram kafejkę. Jak sto dolarów? Dobra, no zapasy, żeby mi nie odcięli, no. Zamawiam te itemy. Niech mi przywozi dostawca zaraz. Ale jak odkuję ten bitcoin, to naprawdę tak wyjebie. Bogaci będziemy. No ale sprzęcior dojebany. No. Otwieramy kafeję. No, pa. To nie ma to tamto, no. Tu się płaci. Za wygodę. No ja pierdolę. Co ty kurwa oglądasz? To uważam, że mi koparki nie zajebał. Dobra. Już nie będziesz już jebać weebem tutaj. Eee! Czekaj, bo mi spierdala. Nie zapłacił. Kurwa, można było się spodziewać po nim. Gdzie on? Tu. Dawaj kasę, kurwa. Stówę! Ma kafe. Piątkę mi zostawił od razu. Co jest? Czy ostatnio grałem, same jedynki dostawałem. Fajne miejsce, no co? A nie fajne? Komputery mają wirusy.
Hmm.
Kafelka nie ma bez gier, a ta bez kitu, my gier nie mamy żadnych <laughs> przecież. Kurwa, co tak szybko? Co jej nie pasuje? Gdyby tylko była gra, w którą można zagrać? Hejterka kolejna. Dobra, teraz odbiję bitcoin przez noc. Żonka nie wróciła z roboty jeszcze. Pracowity dzień chyba dzisiaj. Gdzie moja żona? No była, piwo wypiła, było to piwo. Proszę no. Tak, do góry idzie. Ale jeszcze chujowo, jeszcze tak mało, ale idzie do góry. Fortnite'a im kupię? Styknie mi jedna giera, nie? Dobra, kurwa, Fortnite. To już ten, czy ten komputer uciągnie Fortnite'a, to no.
Bym się zastanawiał, ale... Sprzedaję to w pizdu. Wiesz, jak urośnie jeszcze bardziej jutro, to kupię dwie koparki w takim razie, jak jutro urośnie bardzo. Idę spać. Prześpię po prostu czas i będzie giełda nowa jutro już. Kasę od żony, no a kiedyś wróci do domu, to wezmę od niej kasę. Może jest teraz. Jest? Nie ma i kurwa no. Proszę kurwa, plus piętnaście procent na bitcoinie. trzydzieści pięć koła. Kosztuje teraz. Dobra, dawaj, proszę, kurwa no. Plus dziesięć, minimum plus dziesięć. To chociaż do góry, tak? Chociaż kurwa trochę do góry. Sprzedaję już pizdu dzisiaj te, tego bitcoina. No dwie dodatkowe koparki, dwa razy szybciej będzie kopać. Dawaj. Zaraz już miliony będziemy zarabiać. Jeden. Dobra. Kurwa, ale, ale moc teraz jest. Istnieją jednak gry ostatniej jakości, nie otwierają się, komputery są jak gówno. Na wszystko będą narzekać, no. Jednak ten Fortnite nie działa chyba <laughs> na, na tym kompie. Idę do handlarza zobaczyć, może ma... Oj, witam. Zapraszam. Ej, zło... Ej, kurwa! Zabił ją! Koparki całe? Chyba całe. Bombiarz mi się wjebał na chatę, no. Dobrze, koparki dobre, całe są. Czego brakuje? Myszki. Dobra, nic się nie stało, no jednego klienta tylko straciliśmy. Czemu? Co to? Zostałeś ukarany za posiadanie działającego systemu górniczego? Ile, kurwa? Co nie można koparek mieć? Pojebało go? Kurwa. Co się stanie, tego nie spłacę? Trzeba przy zamkniętych drzwiach kopać. Może żonka wróciła, zarobiła miliony już. I bitcoin wyjebie plus pięćdziesiąt procent. Kurwa, gdzie ona jest? Zobaczymy co kon- u konkurencji. Patrz, jebany, co ma za sprzęt. Nie ma jej tu. Taki sprzęciora klienti nie, klienteli nie ma, no. Ile ja mam smykałkę do tego? Jest noc. Gdzie jest moja żona? Nie ma jej ciągle, no. A wszystko to dobo pierdoliła. Kaśka, wróć. Proszę cię. Dobra, trzeba zarobić na spłatę mandatu. Ale nie ma co się martwić, Bitcoin tak wyjebał dzisiaj. Widziałem w gazecie już przecieki. Kurwa no! Czemu to spada? Sprzedawać to w pizdu? Potrzebuję pieniędzy. Opłacę ten, rachunki, opłacę żula. Celne i tak, chociaż kurwa, jak jutro wyjebie tego bitcoina do góry. Prąd jeszcze jest, mam trzy dni na spłatę rachunków. Zarobimy na rachunki w inny sposób.
Dobra, trzeba od się odkuć teraz. To jest chuj. Ostatnia, ostatnia gra. Dobra. Dobra. Nie skończymy na minus przecież dnia. Kurwa! No właśnie, co kurwa? Teraz nie pojebie, ostatnia, ostatnia gra. Nie, muszę na jedzenie mieć. Teraz się z głodu wyjebie. Może żonka wróciła. Z delegacji.
Ty nadal wierzysz, że ta pizda do ciebie wróci z Libii?
<laughs> No wierzę, no, że wróci. Jedzenie nieruszone. Naprawdę ona uciekła chyba. Pa! On tylko wraca w nocy, jak ja śpię, żeby jedzenie opierdolić i ucieka. Padł znowu. Minus siedem. Tragedia. Jak to działa, no? Nie wiem, dobra. Zarobimy jutro. Jutro jest ten dzień. Jak spadnie, to i tak sprzedaję w pizdu wszystko, co mam. A bez ograniczony. On zapłaci chu- chuj kasy. Wygląda na kasiastego. Taki skupiony. Dziękuję, Grzybek. Kurwa, no! Czekaj, czekaj, odejdź od kompa! Chłop niezruszony, hentaj, hentajce dalej ogląda, no pa! Nawet nie zauważył. Nie, no jeszcze ucieka mi przecież. No, bo odłączyło mu kompa. Gdzie on? Czegoś tak uderzy, żeby innych... O nie, policja. Poczekajmy, aż przejdzie. Kurwa! Przeżył hita. Nie, uderzyłem dwóch naraz! O kurwa. Nie, to Jackie Chan jest! Kurwa! Nie! No, jebany Jackie Chan! No oglądał się i spierdolił, no. Jebać to na razie. Odechciało mi się pracować po tym incydencie. Może przestanę jedzenie kupować, to się ogarnie i zostanie na chacie. Budzę się sam, idę spać sam. Nie ma nikogo do pogadania. Lodówkę mi opierdala, nic do jedzenia nie ma. Dobra, może nie mam żony, ale za to mam miliony na koncie. On spadł. Nie, jeden, <laughs> jeden procent do góry. Chuj, sprzedaję go, potrzebuję kasy, idziemy do przodu. Rozwijamy się. Wszystko w pizdu, trzy koła na koncie. Dobra, dawaj to. Pierdolę coś o kartach i stelażu jakimś. Tysiąc na koncie, dobra. Na spokojnie na początku, za stóweczkę. Dobrze. Elegancko.
Dobra, starszy chyba, kurwa, chyba starszy. Idę kupić kompa nowego. Ty zmienił kompa za osiemset, ale machina! Ty, takiego? Kurwa, on się nigdy nie zwróci, ale chuj. Zobaczmy. Dobra, najpierw monitor. Jest taka opcja. Eee, kurwa! To się nic nie dzieje, panie władzo, no! Szmata jebana. Jak się przycisnął przez szparę taką małą. A pięć stów teraz zarobię w jeden dzień. Dobra. Jezu, pato! <laughs> Sobie te krzesło się też przyda, przydało zmienić i tapetę. Możemy zmienić jakąś na kotka na przykład. Kurwa, no co jest? To nowy komputer! Dopiero go, jak już zwarcie, no? Za szrot jebany on mi sprzedał za osiemset. Chyba suchar tego kompa składał, kurwa, tak szybko się rozjebał. Ja ciągle pracuję, nie zatrzymuję się. To ta moja żona? Nie no. A to już zapomniałem, jak moja żona wygląda nawet. <laughs> Nie ma jej, no. Czuję, że Bitcoin dzisiaj trzydzieści koła jest. On spadł, kurwa, o siedem procent jeszcze. dwadzieścia trzy koła, ja po trzydzieści kupowałem na początku. To ma questa? Trzy baseballe. O, patrz, jest. The end. Kurwa, no po chuja lepszy sprzęt kupuję, jak oni tak hentajsy oglądają wszyscy. Ile zapłaci? Ty, sześćdziesiąt cztery za, ta za taką krótką wizytę. Opłaci się chyba ten wydatek na kompa. Myślę, że to miłe, nie obchodzi mnie to zbytnio. Nie wiem, o co mu chodzi, ale dał czwórkę, więc mi pasuje. Ty, ten gra Fortnite'a! Pierwszy gracz Fortnite'a! Tak buduje. Ale no jebany. Sześć dyszek znowu. To Elon Musk! Ten chłop tylko na pół godziny przyszedł. Sobie nie dziwota, on zapracowany pewnie. E, czemu? Czemu? Zostaw mnie, kurwa, no! Nie da mu się przeszukać. Nie ma prawa im przeszukiwać, skurwysyn. Co teraz? Pierdala, idę spać. Dobra, proszę, kurwa, proszę, no. On spadł chyba jeszcze, czy nie? <laughs> Nie mogę. Ale to jest rozjebane. Idę plecak kupić. Dwa kije. Daj mi styknie? Za pięćset. Daj to. Oby się opłacało. Da, gdzie jest żul? Oby mi dał stysiaka za to. Stary, przepraszam, ale nie mam pieniędzy. Co za kurwa. Wszystko ok? Można otwierać. Kupię lepszą gierkę. Dawaj, Among Usa im kupię. Kupuję maszynę, bez kitu. Przetestuję maszynę, jak to działa. Arcade Machines trzysta dwadzieścia pięć.
Plułem na niego.
Jakim chujem drugi raz? Mam dwa mandaty już na koncie.
Ale obsrane, <laughs> co to jest? Jest to kałem wysmarowane. Bombiarz! Kurwo jebana. Oj, syn... Trzy dychy? Tak o? On się zwróci, ten automat. Dalej sam. Potrzebuję pieniędzy teraz. Rozrastamy się. Idealne miejsce było tutaj na to, o. No ja się nie waż. No. Idę kolejną koparkę kupić. Oj, oj, oj! Co, co, co? Daj kasę i spierdalaj szybko. Tak tylko pięć dych mi dał. Ogień. <laughs> No chyba, żeby go zwolnić, fire. <laughs> Jest ogień, kurwa. No nie ma żony, no. Może ona się... Może ona tu jest duchem tylko. Człowieku, mam złe wieści. Urządzenie podsłuchowe działało. Musimy zakończyć ich pracę. Jeżeli potrzebuję tysiąc pięćset na bomby. Planujemy atak. Nic, to zbieramy na bomby chyba. Sprzedajemy bitcoina, kupujemy bomby. <laughs> Zajebisty ten ochroniarz. Warto było w niego zainwestować. Strzela do przechodniów normalnie. Sprzedaję to w pizdu. Idę kupić bomby. Dobra, dawaj. Aby było warto. <laughs> Ja pierdolę. Dobrze, konkurencję rozjebaliśmy. <laughs> Ale ty, Matixo. Co on tu robi? Nie mogę chyba nic wziąć. Ej! Kurwa, no kurwa, gdzie on jest? A tutaj stoi. Dobra, tutaj dam klimę. Świetne miejsce na poznanie życia Eskimosów. O co jej chodzi? Czy mam klimę? To jest na auto ustawiona. Powinno... Powinno dobrze działać. Biznes się rozkręca, no idzie coraz lepiej. Jeszcze dzisiaj bitcoin wypierdala na trzydzieści koła, to w ogóle już będzie dobrze. Minus trzy. Kurwa jebana. Ej, ochroniarz! Kurwa, ochrona! Kurwa, on śpi? Kija nie wziąłem jeszcze. No dobra. Myszkę znowu mi zajebał. Wielki dzięki, to co zrobiłeś było bardzo ważne. Jutro powiem ci coś, nad czym pracowałem od bardzo dawna. O kurwa, sorry! Kontrola policyjna. Dowiedz się, kiedy odbędzie się kontrola. O! Dobra, kupuję to. Fałszywe recenzje. Kontrola policyjna. Rutynowa kontrola o osiemnastej.
Huh?
No, trzeba muzę zmienić, no. Już mi łeb boli od tego. Jak ucieka? O kurwa, no. Trzeba ją znaleźć. Nie widzę jej nigdzie. Pierdoliła. Która godzina? E, kurwa, osiemnasta! Jezu. Zapomniałem o tym. Jebać się! Państwo policyjne. Nic już nie można tu robić. Bouncer. O! Nie będą mi spierdalać. Kurwa, automatyczne akceptowanie, nie będą mi spierdalać. Już taki automatycznie wszystko się robi. Jeszcze Bitcoin zaraz wyjebie na trzydzieści koła, to już w ogóle będzie. Już, już, wypadł, no. Poszedł. Do domu muszę wrócić, żona na mnie czeka. A nie, czekaj. Ale mam skład, pa! Kto mi pilnuje wejścia, jaki goryl. Ale gazela biegnie. Cześć kolego, pracuję na wysokiej klasy urządzeniu. Po zakończeniu będzie świetnie. Czy mógłbyś przekazać mi tę pamięć U S B kierownikowi firmy Tesla? No dobra, no mogę mu dać. Tu jest. Kurwa, no stój. Dałem mu? Dałem. Uhuhu, pięć stówek. Krypto. On spadł, spadł. dziewięć procent kurwa spadł. To jest żart. Dobra. Dokończymy na następnym streamie. Dobra, papa. Pa. <laughs> Kurwa, nie pasuje w sumie ta nuta. <laughs> Tak kończę w środku dnia, ale... Pa, pa.
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.